Cześć, jesteśmy Kuba,
Kacper
i Konrad.
Recenzja ta to fragment jednego z epizodów podcastu TrójKast. Link do pełnego materiału znajdziecie w opisie. Zapraszamy. A jak sobie znajdziecie jeszcze trochę więcej czasu, to możecie pograć w Songs of Conquest, czyli duchowego spadkobiercę Heroesów.
Jezus, ten z tymi turówkami znowu, no trzymajcie.
Znowu turówka, co nie? Trzy, trzy gry i trzy turówki. Fa- fajnie.
Się wiesz, miałem mówić, że śmieszy mnie, że taki turówkowy dziad się śmieje ze mnie, bo lubię kolorowe joycony, nie?
Zobaczymy, jak na stare lata, kto będzie miał demencję pierwszy. Um, bo jednak przy turówkach cały czas główka pracuje. Um, także tak.
przy, wy- przy wyborze joyconów w stylu opcji też główka musi pracować.
Moja Luba uwielbia, e, moja Klaudia uwielbia Heroesy trzy, więc ja nie mogę szkalować.
Nikt nie może szkalować. Znaczy, znaczy ty i tak już musisz dzisiaj, Dzisiaj e, paszport, paszport e, zostawić i dowód.
Ale ja tak wyjątkowo nie mogę.
Ale wiesz co, to też jest fajnie, bo na przykład e, moja Dorota w ogóle nie gra, ale kiedyś, ja już dawno, kiedyś próbowałem jej pokazać trzecich Heroesów i ostatnio tak sobie gram w to, w to Songs of Conquest i gdzieś tak nagle słyszę zza pleców, a co ty, znowu w Heroesów grasz? Bo faktycznie <laughs> ta gra wygląda...
Dziadu?
W tym, w tym momencie Kuba się zamieni w tego Snape'a z mema i tak powie tylko always.
Wiadomo, Heroesiki zawsze w sercu. No i tak. I ja miałem bardzo duże oczekiwania co do tego Songs of Conquest, bo dużo osób komentowało.
Ja mam wrażenie, że ta gra wyskoczyła znikąd po prostu. Że ona nagle się pojawiła, pup, i nagle, o, Heroesy.
Troszkę tak. I nagle wszyscy zaczęli mówić, że to są, że to są Heroesy i jest świetnie i jest wszystko tak, jak być powinno. Także dostaliśmy to, na co fani tyle lat czekali, że w końcu ktoś wziął sprawdzoną formułę Heroesów trzecich ym, i zrobił to troszeczkę inaczej, ale jednak zachował wszystko to, co ważne. No i ja trochę zaliczyłem rozczarowanie, muszę przyznać. Nie wiem, czy te moje oczekiwania były zbyt wysokie, czy o co tam chodziło, ale no na razie rozegrałem, no bo to jest wczesny dostęp, to też należy zaznaczyć, że jeszcze nie mamy pełnej zawartości tej gry. Pograłem sobie w to...
To panie, przyjdź pan jak będzie pełniak. <laughs>
No, na pewno, na pewno sprawdzę, bo ta gra moim zdaniem wymaga jeszcze bardzo, bardzo, bardzo dużo pracy. Ehm, szczególnie gdzieś w kwestii
Dzisiaj, dzisiaj w ogóle, tylko przerwę, dzisiaj jest dużo demo slash beta slash early access.
No w takie gry gracie, ja nie wiem, no ja grałem w, w eleganckie triple A, no i o.
Mi się wydaje, Szymon, że w przypadku Kangurka Kao to brakowało dopisu Early Access.
<laughs> Chociaż zwróć uwagę, nie, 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 nie pamiętam, na, na czym ty grałeś w ogóle? Na P C też?
<laughs> Na P S pięć.
Na P S pięć. No to u mnie jak redeemowałem kod na Steamie, to było ten dopisek Kao the Kangaroo for beta testing, więc...
O, to nie, to u mnie było no, <laughs> normalnie.
Ale jak na, ale w, w, w bibliotece już się wyświetla normalnie, więc... Yy,
Ale, ale to w przygodach recenzenckich na P C to na Steama zazwyczaj tam jest yy, dopisek, że for beta testing albo yy, review copy czy coś takiego.
preview.
no.
Mhm.
Ehm.
Dobrze, Kuba, kontynuuj, bo cię wytrąciłem, przepraszam.
Dobrze, e, kontynuuję. Tak, że to jest Early Access i moim zdaniem wymaga jeszcze dużo pracy, szczególnie jeśli przychodzi do kwestii balansu. Ja nie wiem, e, pierwsza kampania miała cztery misje, trzy pierwsze skończyłem bez najmniejszego problemu. Po prostu no, było mi aż za łatwo. Nie traciłem za dużo jednostek, część walk mogłem rozgrywać tam na trybie automatycznym, żeby w ogóle sobie tę głowę nie zawracać. No, jak po maśle. Nagle czwarta misja i co mnie leją od dwóch dni w tej czwartej misji, to nie wiem, o co chodzi. Dzisiaj jeszcze przed nagraniem grałem ze dwie godziny w to i naprawdę nie jestem sobie w stanie, w stanie poradzić. Albo coś źle robię, albo czegoś nie rozumiem i ewidentnie mi nie idzie, ale czuję taką zawziętość, żeby um, w końcu wypracować i wygrać tę misję. Zobaczymy, jak to będzie w nadchodzących dniach. Ale tutaj omawiając Songs of Conquest chciałbym się skupić jednak na tych różnicach pomiędzy Heroesami a, a tą grą, bo one są i to nie są małe różnice. Nie wiem, ja nie potrafię jeszcze tutaj wyczuć yy, całego systemu walki. On jest dla mnie jakiś taki bardzo, bardzo ciasny, yy, nie zostawia nam ty...
To ciasno najlepsze.
Nie zostawia nam
<laughs>
Ja pierdolę, no.
tyle miejsca. To sobie, to sobie to, Konrad, wytniesz. E, nie zostawia nam tyle miejsca na te jakieś mm, taktyczne zagrania.
Nie zostawi suchej nitki.
Oj, chłopacy, chłopacy.
To tym lepiej.
Dobra, dawaj ten changelog.
Eee, tak, że jeszcze to nie potrafię tego, tego wyczuć. Eee, jakoś czegoś mi tam brakuje. Nie, nie, mm, nie potrafię dostrzec.
Kangurka Kao! Już w sklepach! <laughs>
Nie potrafię dostrzec tej... Eee... Zaznaczę po raz kolejny, że jeszcze nie przekonałem się do systemu walki, czegoś mi tam brakuje, wydaje mi się, że wy, e, potrzeba tam e, balansu. E, jakoś powinna być ta gra troszeczkę inaczej przedstawiona graczowi, żeby mógł e, nauczyć się jakoś sprawniej poszczególnych jednostek, sposobu ich działania, umiejętności specjalnych. Nie wiem, tutaj mi, mi tego brakuje. Może, no już wygrałem w to prawie dziesięć godzin, ciągle się tego nie nauczyłem, e, więc albo jestem bardzo oporny na to, albo to zostało jakoś źle um, wytłumaczone i przedstawione.
A nie ma jakiegoś samouczka osobnego?
Mm. Wiesz co, ta pierwsza misja kampanii trochę jest jak taki samouczek, bo to się naprawdę, tak jak mówiłem, wolno rozkręca i... Ale to też, wiesz, no nie poznasz samouczka działania wszystkich jednostek i później przychodzi nagle trudna walka, jesteś zaskoczony, bo coś tam się wydarzyło, albo przeciwnik, który, um, którego widzisz po raz pierwszy, ma jakiś tam bardzo y, szeroki, y, no że daleko może pójść i cię dopadnie, nawet się tego nie spodziewasz, że on cię dorwie na taki, na, na, na takim dystansie. Także to, nie wiem, może potrzeba więcej czasu, może potrzeba to jakoś yy, sprytniej zrobić. Yy, kolejną różnicą jest magia, której się używa w trakcie walk, yy, bo jest to całkowicie inaczej zrobione. Tutaj co każdą turę w trakcie walki zbieramy punkciki z różnych dziedzin magii, w zależności od tego, jakie jednostki mamy. I możemy je sobie, jak uzbieramy odpowiednią ilość, to możemy wykorzystać i możemy nawet rzucić kilka czarów w trakcie jednej tury, jeśli mamy odpowiednią ilość tych, tych punktów. I wydaje mi się, że magia jest tutaj zdrowo przegięta, bo czasami takie cuda się dzieją z tą magią, że naprawdę ciężko nad tym zapanować, gdzie w trakcie jednej tury dostaniesz tam nagle po ryju pięcioma mocnymi czarami i nie wiesz, o co chodzi. Także też jakoś mi tutaj brakowało balansu w tym aspekcie. No i na tą magię też trzeba poświęcić czasu, żeby się tego nauczyć, bo księgę czarów mamy stałą, no ale trzeba wiedzieć, który, żeby tym sprawnie operować, trzeba wiedzieć, który czar czego i ile kosztuje, żeby sobie móc to w trakcie walki jakoś, jakoś sensownie rozplanować. Dużą różnicą też jest sposób rozbudowy królestwa, bo działa na kompletnie innych zasadach. Jest znacznie okrojony, mamy mniej budynków w zamkach. Też całość wydaje mi się chaotyczna, nie do końca zrozumiałem jeszcze sposób rekrutowania jednostek, to jest jakieś ulepszania ich. Jakoś, no mam wrażenie, że to wszystko jest jeszcze niedopracowane i naprawdę um, trzeba, trzeba szlifów, żeby to było przyjazne użytkownikowi. No i to są chyba takie trzy główne um, różnice. Możemy sobie um, oczywiście tym konikiem chodzić po mapce i tam zajmować kopalnie, zbierać skarby i tak dalej. To jest jak najbardziej heroesowe, ale też wydaje mi się, że Songs of Conquest jest um, bardziej ograniczone, bo na przykład mamy limit jednostek, które możemy zarekrutować do swojej, do swojej armii, mamy limit bohaterów, którymi możemy władać, więc no jakby no w trzecich Heroesach tego nie było. Mogłeś sobie zebrać tam potężną armię pełną smoków, rycerzy i czegokolwiek i wtedy yy, siać zgrozę w innych królestwach. Tutaj tego nie ma. Mamy jakiś tam limit. Yy, musimy też te jednostki yy, no od początku nasz bohater na niskich poziomach trudności naprawdę może dołączyć tylko kilka jednostek do, do, do swojej armii. Musimy go yy, zdobyć kolejne poziomy i rozwinąć, żeby to nabierało rozpędu. No, no jest tych różnic sporo. E, oczywiście ta gra wygląda jak Heroesy i chociaż, nie wiem, to jest pixel art ciągle, ym, taki trochę Dead Cells dla mnie te, te wpada w podobne klimaty, ale jakoś, nie wiem, czy to ze względu na sentyment, wydaje mi się, że trzecie Heroesy pomimo tylu lat na karku były jakieś ładniejsze i ciekawsze. Yy, mimo wszystko.
Ale tak słysza, słyszałem opinie po reszcie podcastów, to są dość pozytywne generalnie. Bo rozumiem, że próbowałeś też tych yy, skirmiszy, tych, tak, takich poza kampanią.
E, nie, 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 jeszcze nie. Na razie tylko kampanię grałem.
A, no właśnie, a no właśnie.
Yy, bo mi ta ostatnia misja z kampanii siadła naprawdę na, na ambicje i, i nie wiem. A może ona jest tak zrobiona, żeby się jej nie dało skończyć. Nie wiem, nie wiem. Eee, bardzo tam
Jak stare Robocopy.
Zapomnieli finału za- zaprogramować, tak?
bardzo czuję, że tam jakoś e, przeciwnik dużo szybciej rekrutuje jednostki. Um, no ale nie, może po prostu coś robię, coś robię źle. Może powinienem sobie pograć e, właśnie takie pojedyncze,
W Kangur Kakao może lepiej.
bardziej gra dla mnie, e, jakieś pojedyncze scenariusze na, na, na gotowych mapkach, żeby się tego nauczyć. E, ja też nie mówię, że to jest gra zła, ale według mnie jeszcze potrzebuje czasu, potrzebuje szlifów. Ten early access jest bardzo dobrym pomysłem, wydaje mi się. Czy będzie duchowy spadkobierca Heroesów?
Ciężko mi powiedzieć. Nie wiem, czy to nie jest taki chwilowy zachwyt, który za, za dwa, trzy tygodnie opadnie i troszkę się o tej grze zapomni. Pożyjemy, zobaczymy.
No właśnie tak bardziej ogólnie, ja mam wrażenie, że no jednak premierę masz tylko raz i czuję, że
Mm. Tak, tak, tak. Ta premiera w Early Access jest bardzo, bardzo ważna.
Chyba że Cyberpunkiem jesteś.
to wtedy dwa razy.
Aha.
To wtedy dużo razy, a jeszcze więcej recenzji, bo to co chwilę wpadają.
Albo G T A pięć też.
Eee...
Bonusowe punkty, jeśli użyjesz w tekście hasła Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem.
To jest jak, jak ktoś zaczyna pisać pod S E O, to takie, znaczy pod S E O, ogólnie pisać dłuższe teksty to taki, taki trik fajny.
Ja się zdziwiłem, jak często używam w tekstach słowa, hasła PlayStation trzy. To jest niesamowite. Jakby gdzieś tam zdarzy mi się jakieś porównanie wlepić. A coś wygląda jak na, coś wygląda jak na PlayStation trzy na przykład.
Zawsze tam e... Sz- Szymon pisze, a przed PlayStation pięć było PlayStation cztery.
<laughs> Było PlayStation trzy.
A przed PlayStation cztery było PlayStation trzy.
Żeby, żeby zrozumieć, czym jest e, PlayStation pięć, trzeba najpierw prześledzić historię i dowiedzieć się, czym było PlayStation cztery, a później PlayStation trzy, zwłaszcza PlayStation trzy.
PlayStation trzy.
Ja myślę, ja myślę, Szymon, że jakby ci dali do recenzji chlebak, to też byś tam PlayStation trzy wplótł. Na spokojnie.
O, to na pewno. I to, i to więcej niż raz.
Dobrze, to ja jeszcze tylko tak podsumuję um, swój dzisiejszy recenzencki wieczór, bo się trafiły trzy turówki i te, teraz je...
To inaczej. Czy Songs of Conquest jest bliżej Sniper Elite pięć czy Kangur Kakao?
Sniper Elite pięć wydaje mi się, wydaje mi się, ale pod Warhammerem na razie dla mnie. Także y, jeszcze...
Mhm. Mam, mamy ciekawą skalę.
A jakie jest wasze zdanie na temat omawianej przez nas gry? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, na Twitterze lub poprzez adres e-mail. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Pozdrawiamy!